Witajcie słoneczka, robimy dzisiaj czytanie dla Was, dla bliźniacze płomienie, bratnie dusze. Zrobimy sobie czytanie w zależności od tego, kto nam się pokaże, Twin Flames, czy tam Soulmates. Zobaczymy, kochani. Ja oczywiście Was zachęcam do subskrybowania kanału, zapoznania się z opisem pod filmikiem. No i w zasadzie to dziękuję Wam, że jesteście, więc już zaczynamy. <clears throat> Czy tam na bratnie dusze się pokażą, czy takowie macie, czy może jest to bliźniaczy płomień. O, spadła nam karta, dwie nam karty spadły. Przeszłość, jeszcze raz przeszłość. Jakby brak odpuszczenia przeszłości. Brak myślenia o tym, co będzie. To jest takie, widzicie, analizowanie tego, co kurna było. Co to ma być? Może nie dopuszczacie bratnią duszę albo bliźniaczego płomienia do siebie, bo cały czas siedzicie w przeszłości. Cały czas, zaraz zobaczymy. Albo może ta bratnia dusza siedzi w przeszłości i dlatego nie możecie się spotkać. Albo już się spotkaliście i wynikają z tego problemy. Zaraz zobaczymy. Przepraszam, dzisiaj mam za dobry humor, więc może być różnie. Kochani, ale wy mnie już znacie. Jeżeli śledzicie mój kanał, to wiecie, że ja czasami lubię pogłupkować, tak? Się pośmiać. No, różnie to jest. Dobrze, ale dzisiaj na poważnie lecimy. Bratnie dusze, bliźniaczy płomień. Bratnia dusza, bliźniaczy płomień. Dla osób, które mnie w tej chwili oglądają i słuchają. Czytanie bezterminowe. A, wypadły nam kartki. Kartki, karty. Okay, bierzemy to, co nam <gasps> Dwójka kielichów, patrzcie, jacy piękni. Dwójka kielichów nam wypadła, super. Pustelnik. Już tak nie fajnie. I trójka monet. <clears throat> Napiję się tego kawusi i już zaczynamy. <clears throat> No. Bratnie dusze są. Są bratnie dusze, bratnie dusze są. Ale co? Pustelnik tutaj bratnie dusze są, ale ich nie ma. Na zasadzie takiej, ja mam swoją bratnią duszę, czuję, że to moja bratnia dusza, ale nie mamy kontaktu.
Nie mamy w ogóle połączenia, bo ja się oddalam albo on się oddala, przez to, że cały czas, tak jak Wam powiedziałam, ktoś siedzi w przeszłości, tak? Może znacie się na przykład z pracy i musicie widywać tą osobę. Nie wiem, tutaj mi się pokazuje, że Wy tą osobę raczej znacie, że Wy wiecie, kto to może być. To jest takie połączenie. Poczytajcie sobie o bratnich duszach, to będziecie wiedzieć, o co mi chodzi. No tutaj bardziej na bratnie dusze bym powiedziałam, no ale tutaj ktoś siedzi w tym pustelniku, zabarykadowany, nie chce wyjść z tym lampionem, siedzi w swoim ego, w swojej skorupie i uważa, że samo wszystko do niego przyjdzie. Może być mężczyzna, który jest bardzo egoistyczny, który czeka, aż kobieta zrobi pierwszy ruch, a ta kobieta nie za bardzo chyba chce ten ruch robić, bo uważa na przykład, że to mężczyzna powinien w tej trójce monet zrobić ten właściwy ruch. Wpadła nam karta. A, wypadła nam królowa monet, no właśnie. Wy macie coś wspólnego z tymi monetami, ale nie wiem co. Może pracowaliście razem, tak? Ktoś odszedł z pracy i teraz było jakieś pomiędzy wami połączenie, nawet przyjacielskie, tak? I chcecie utrzymywać ten kontakt, ale coś tam, wiecie, nie za bardzo. O, wypadały nam karty. Trójka kielichów nam wypadła, to tylko chcę tutaj pokazać. Co nam jeszcze wypadło? Wypadł nam świat i wypadł nam as kielichów. No ładnie, powiem tak. Czwórka kielichów, świat i as kielichów. Rozpamiętywanie tego, co było, dlatego tutaj nie macie kontaktu. Chcięcie zaczęcia tego kontaktu, ale to ta osoba wie, że musi to zrobić, a czeka na was. No to jest takie, no właśnie, kurczę, bo te takie relacje są takie dziwne teraz w dzisiejszych czasach. Tak, osoby chcą mieć z sobą kontakt, dobrze się dogadywały, wiedzą, że są bratnimi duszami. Nawet fajna zabawa by z tego była, więc może jakiś tam bliźniaczy płomień też może wchodzić w grę. Denarki, czyli tak, no taki i wiesz, ktoś odszedł z pracy, ktoś odszedł z pracy albo jest na jakimś zwolnieniu, nie wiem, i tutaj mamy wisielca, więc wy tego kontaktu nie macie i tutaj znowu denary, czyli prawdopodobnie jakaś bratnia dusza, dotyczy to osób, to czytanie, która odeszła po prostu z pracy, z którą bardzo dobrze się dogadywaliście, z którą może mieliście jakiś romans, nie wiem, bo ta trójka kielichów to, wiecie, różnie, różnie może o tym mówić, może dlatego ta osoba właśnie odeszła z pracy, bo jest ta wieża, a mamy bardzo monetową energię, więc nie wiem. No ale no właśnie, tutaj jest takie, tak jak powiedziałam, takie jedna osoba chce się odezwać i druga chce i to będzie takie czekanie. Takie czekanie, albo się ktoś odezwie, albo nie, albo wy się, powiem tak, jak wy się nie odezwiecie do tej osoby, to ta osoba raczej nie będzie chciała się do was odezwać, mimo tego, że to połączenie jest jak Holender i byście byli naprawdę bardzo dobrą parą, byście byli naprawdę bardzo udanym związkiem, bo Bo ja tutaj nie widzę stricte jakichś osób trzecich, tak? Nie ma nikogo. Ale tutaj ego boli. No tak jak mówię, może była taka relacja, że ktoś z pracy właśnie odszedł z tego względu, że był jakiś romans. Nie wiem, nie wiem, nie zgaduję. Wy sami będziecie wiedzieć, jak to było i co to się tam działo, ale energetycznie bardzo mocno to czuję, więc wiecie. Zobaczymy sobie, jaka jest rada na te bratnie dusze, bliźniacze płomienie tutaj w tym czytaniu. Jaka jest rada? Karty pokażcie. Iść i wiecie, buława, <laughs> no kurczę, tutaj przecież tak mocne jest to połączenie i nic z tym nie jest robione, bo ego boli. Ego, ego, ego. Tutaj jest tak silne połączenie, tak mocne, no ale nie wiem. A kurczę, widzicie? Mocne jak Holender. Jeszcze mi ten filmik usunął. No ale nie ma tutaj nic, nie ma tutaj żadnej komunikacji. O, patrzcie, widzicie, waga nam wyszła. No, po bratnich duszach, po bliźniaczych płomieniach, jak nie będzie komunikacji. Powiem tak, jeżeli wy się nie odezwiecie do tej osoby, no to tutaj nic nie będzie. Wy może chcecie mieć z tą osobą dalej jakiś romans podtrzymywać, tak? Jeżeli to był jakiś romans pracowy. Dalej chcecie iść w ten romans, no to powiedzcie to tej osobie szczerze, bo może ta osoba jakoś nie jest taka, wiecie, z tym kielichem nie chce wyjść, a wy chcecie wyjść, to jeżeli wam zależy, to wyjdźcie z tym kielichem, a powiem wam, że ta osoba was raczej nie odrzuci, tak? A jeżeli jakby już was odrzuciła, to prawdopodobnie, no, chodzi o jakiś wspólny biznes. No, patrzcie, patrzcie, król pentakli jeszcze, kurde. No, bo po prostu chodzi o jakąś współpracę, dlatego tutaj jest to wszystko poblokowane, no. <laughs> I tyle, kochani. Dziękuję wam bardzo serdecznie. Jeżeli to czytanie było do kogoś, to super. Mam nadzieję, że częściej będziemy się widzieć, także zostawiacie łapki w górę, jeżeli chcecie częściej czytania, na przykład na Bratnie Dusze Bliźniacze Płomienie, jak i piszcie w komentarzach właśnie, jakie czytanie chcecie, a ja oczywiście komentarze czytam, więc postaram się to wasze wish spełnić, także dziękuję wam bardzo serdecznie, życzę wszystkiego dobrego, cześć.